Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem pod tytułem Jaki będziesz w przyszłości? Moi drodzy, bardzo ogólna energia, bardzo ogólne pytanie, więc generalnie weźcie pod uwagę to, że w sposób elastyczny trzeba tutaj podejść do tematu, dlatego że to jest naprawdę bardzo ogólna energia. Jaki będziesz w przyszłości? Moi drodzy, macie trzy karty wyboru. Ja tylko powiem, że sczytujemy z jednej karty, bo ogólną energię jak najbardziej da się sczytać z jednej tylko i wyłącznie karty, więc my się właśnie skupimy na jednej karcie i zobaczymy sobie, co na ten temat dane energie chcą nam powiedzieć. Dzisiaj już na kanale jest filmik odpowiedź tak lub nie na dowolnie zadane pytanie. Natomiast wieczorem będzie filmik na nów Księżyca w znaku Barana 21.03, bo to już bardzo blisko, prawda? Więc taki filmik postaram się nagrać. Ewentualnie nagram rozkład na najbliższy tydzień i wtedy ten nów w Baranie będzie w poniedziałek nagrany. Jeszcze zastanawiam się, bo na pewno jeden z tych dwóch filmików będzie wieczorem, ale muszę się zastanowić, czy na nów, czy na najbliższy tydzień. Zobaczymy. Dobrze, natomiast odpowiedź tak lub nie jest już na kanale, więc możecie spokojnie sobie ją obejrzeć. Moi drodzy, wybieramy jedną z kart. Macie tutaj śpiew i taniec, macie rodzice, macie kryształy. Oczywiście możecie się tutaj sugerować tym nazewnictwem, ale nie musicie, dlatego że to, co wybierzecie, zależy tylko od Was i będzie to Wasza indywidualna decyzja, czym będziecie się tutaj kierować. Moi drodzy, wybierzcie jedną z kart. Dobrze, jedynka, śpiew i taniec. Co Wy macie? Jaki będziesz w przyszłości? Macie kartę pustelnika. Karta pustelnika jest to karta świadcząca o tym, że nabierzesz bardzo dużo mądrości życiowej. Pustelnik jest osobą, która poznaje siebie od wewnątrz, czyli tak naprawdę możecie być albo na początku, albo w trakcie poznawania siebie. Ja zawsze Wam mówię, że nie możesz nigdy powiedzieć, że w 100% znasz siebie, dlatego że przykładowo dzisiaj jesteś zupełnie innym człowiekiem niż wczoraj. Co się na to składa? Na to, co przeczytasz, na to, co usłyszysz, na to, co się zadzieje w Twoim życiu właśnie z wczoraj na dzisiaj, prawda? Więc nigdy w 100% nie jesteś taki sam, jak byłeś wczoraj. To jest oczywiście takie bardzo ogólne, ale na tym poziomie działa energia.
Czyli zawsze jak gdyby musimy być ze sobą na bieżąco, tak? I nie powinniśmy w cudzysłowie odklejać się od tego naszego wnętrza, dlatego że tylko jesteś w stanie poznać siebie, kiedy zagłębiasz się na, powiedziałabym, bardzo, bardzo zaawansowane poziomy w swoim wnętrzu. I tutaj widzę, że albo jesteście przed tym etapem, albo jesteście w trakcie. Czyli tutaj nabędziecie bardzo dużą wiedzę o samym sobie i będzie to niezwykle pożyteczne, bo karta pustelnika jest bardzo pożyteczną kartą. Karta, która nieraz otwiera nam oczy na nas samych. Czyli tutaj możesz możesz dojść do samopoznania na wysokim poziomie, tak? Pamiętajcie, że w karcie pustelnika również ta karta łączy się z pewnymi przepracowaniami w nas, czyli przepracowanie procesu miłości własnej, przepracowywanie tak naprawdę wszelkich takich naszych traum i jakichś takich rzeczy z przeszłości, które były trudne, bo w tej karcie to się zawiera. Czyli też możemy powiedzieć, że za jakiś czas w przyszłości Ty będziesz już uzdrowiony, uleczony i wszystko, co ma być załatwione, powiedzmy w cudzysłowie, będzie załatwione na poziomie Twojej psychiki, na poziomie Twojego wnętrza. Więc tutaj uważam, że dojdzie do bardzo dużego, zaawansowanego samopoznania, przy tym też uzdrowienia swoich ran, swoich traum i rzeczy, które masz do uzdrowienia po prostu. Przejście lekcji miłości własnej, przejście niektórzy lekcji samozasługiwania, prawda? Są różne lekcje do przejścia w życiu i tak naprawdę możemy wymieniać i wymieniać. Każdy z nas będzie miał inne, ale widzę, że tutaj nastąpi jakaś praca nad sobą i przez to dojdzie do bardzo zaawansowanego samopoznania, ale również do uzdrowienia, uleczenia siebie od środka i swojej psychiki, czyli uzdrowienie traum, uzdrowienie bolączek, krzywd i jak gdyby można powiedzieć duże olśnienie i oświecenie. Czyli bardzo pożyteczna karta. To wszystko przed Wami, być może już jesteście na tej drodze, ale bardzo dobrze to wygląda. Dobrze, dwójka, to jest Wasza karta, którą wybraliście. A co Wy tutaj macie? Dziesiątka wody. Moi drodzy, dwa scenariusze od razu mi się pokazały, dlatego że może być tak, że w przyszłości będziesz bardzo zadowolonym z siebie człowiekiem, ale również człowiekiem zadowolonym ze swojego życia. Pamiętajcie o tym, że dziesiątka wody przynosi zadowolenie na poziomie emocjonalnym, więc może się to tyczyć tego, jak będziesz funkcjonował i jak te twoje życie będzie wyglądało, ale może się to też ograniczać tylko i wyłącznie do sfery miłosnej, czyli że będziesz szczęśliwy w związku, że będziesz usatysfakcjonowany partnerem, że w ogóle będziesz miał partnera, tak? Może być tak, że teraz jesteś singlem, a dziesiątka wody przynosi ci zadowolenie i satysfakcję ze sfery osobistej. Czyli jeżeli teraz jest, że tak powiem, Że życie w pojedynkę, to przy tej karcie zdecydowanie czeka Cię szczęśliwy i satysfakcjonujący związek. Natomiast jeżeli jesteś singlem, który wcale nikogo nie szuka, bo też tak może być, to dziesiątka wody mówi o tym, że będziesz wiódł szczęśliwe życie osoby w pojedynkę. Czyli nie szukasz kogoś, więc nikogo nie masz, tak? Nie chcesz nikogo, więc nikogo nie masz, ale jesteś szczęśliwy, jesteś zadowolony, jesteś usatysfakcjonowany. Dziesiątka wody jest też takim ogólnym zadowoleniem ze swojego życia. Czyli jakby w tym życiu nie było, tu jest duże zadowolenie w dziesiątce wody. Jesteś szczęśliwy za to, co masz, za to, kim jesteś, za to, co osiągnąłeś, za to, co jak gdyby zrobiłeś. Wiecie, każdy ma inny poziom odczuwania szczęścia, prawda? Dla jednego wykładnikiem będzie rodzina, dla innego, nie wiem, spełnienie projektu zawodowego, jeszcze dla innego jakieś, nie wiem, pracę na rzecz innych dzieci, dlaczego mówię dzieci, innych osób, tak? Tak zwane prospołeczne aspekty, aspekty, gdzie my jesteśmy nastawieni dość mocno na pomoc i humanitaryzm względem innych ludzi. I to może Ciebie tak naprawdę bardzo, ale to bardzo cieszyć, może Cię to bardzo inspirować i może Cię to bardzo uszczęśliwiać. Więc człowiek człowiekowi nierówny, tak? I często słyszę, że jak on może być szczęśliwy, czy tam ona, jeżeli nie ma dzieci i partnera, partnerki. Moi drodzy, to jest Twoja perspektywa. Ten ktoś może nie mieć ochoty na to, żeby z kimś tworzyć rodzinę. Są też ludzie, którzy nie lubią dzieci i nie chcą mieć dzieci i mają do tego prawo. I pamiętajcie o tym, że człowiek człowiekowi nie, znaczy źle, nie chciałam powiedzieć człowiek człowiekowi nierówny. Człowiek jeden i człowiek drugi nie jest taki sam. Indywidualizm, prawda? I nie wiesz nigdy, jak ta druga osoba, jakie zapisy ta druga osoba ma w swojej linii życia, ścieżce życia i co ma w ogóle osiągnąć. Bo być może rodzina jest w tym życiu jej w ogóle niepotrzebna, bo ona ma się skupić na karierze. I często o takich osobach się mówi karierowicz, dla niego tylko pieniądz się liczy. Tylko wy nie wiecie, czy on w swojej teraz ścieżce życia ma zapis, że on ma teraz się zawodowo tutaj realizować, a w tym na przykład wcieleniu ma nie mieć rodziny. Więc wiecie, łatwo oceniać ze swojej perspektywy, powtarzam, bo to dla ciebie być może rodzina jest ważna, ale dla tej osoby nie. Jeżeli ona w tym życiu ma się rozwijać zawodowo, no to ona nie będzie się skupiała na rodzinie, bo nie ma takiego zapisu w dacie urodzenia, prawda? Więc też proszę Was o takie, powiedziałabym, Wyrozumiałe podejście do innych ludzi, bo tak jak przychodzicie na ten kanał, to wiecie, że każdy z nas ma inne cele życiowe na to wcielenie. I już wy macie rozeznanie. Przeciętny Nowak czy Kowalski, który się nie zagłębia w wiedzę ezoteryczną, on nie będzie wiedział, że ktoś tam ma osiągnąć karierę, więc rodziny w tym życiu ma nie mieć, tak? Bo to jest akurat nieistotne dla jego wcielenia. Ale wy wiecie o tym, że jest zróżnicowanie w życiorysach energetycznych. Wiecie o tym, że jeden ma mieć rodzinę, drugi nie. Jeden ma mieć obfitość finansową, drugi ma mieć ubóstwo, bo też ma się zmierzyć z takimi energiami i ma to poczuć. Więc wy akurat przychodzący na takie filmiki powinniście to wiedzieć i powinniście mieć na tyle wyrozumiałość, żeby rozumieć, o co w indywidualizmie danego człowieka może chodzić. Więc tutaj widzę bardzo duże zadowolenie, bardzo dużą satysfakcję ze swojego życia, szczęście, cieszenie się tym życiem i dla innych osób, które sobie tego życzą i które mają to zapisane w linii życia, szczęśliwa relacja z drugim człowiekiem, tak? Pamiętajcie o tym, że szczęśliwa relacja to może być rodzić dziecko, czyli nawet jeżeli samotnie wychowujesz swoją pociechę, ty możesz być najszczęśliwszy na świecie. Więc widzicie, to jest bardzo indywidualne, jak to podchodzi do szczęścia i co dla jednego jest szczęściem, a co dla drugiego. I w taki sposób trzeba na to patrzeć. Więc moi drodzy, to była dwójeczka, proszę, to jest wasza karta. I przejdziemy do karty numer 3. Wybraliście kryształy. Patrzymy, co te kryształy Wam przyniosą. Doświadczenie życiowe. Bardzo wzniosła karta, moi drodzy. Doświadczenie życiowe to jest karta, która od razu na wstępie mówi, że Ty zdobyłeś bardzo duże doświadczenie życiowe, jak sama nazwa wskazuje, ale mało tego, to doświadczenie życiowe jest dla Ciebie ochroną na przyszłość, dużą ochroną samą w sobie, dlatego że tego doświadczenia mogło być bardzo dużo. Ty mogłeś na przykład też przejść bardzo trudne rzeczy, przez to jak gdyby zostałeś wzmocniony i przez to jak gdyby Twoja wiedza jest dla Ciebie Twoją ochroną. Czyli w przyszłości ta wiedza będzie Cię chroniła. To doświadczenie, które zdobyłeś, będzie Cię chroniło. Czyli można powiedzieć, że nabyłeś bardzo dużej ochrony wraz z doświadczeniem, które musiałeś przeżyć, tak? Ja tak powiedziałam, dużo przeszedłeś. Niektórzy mogli przejść dużo, a niektórzy mogli przejść jedną rzecz, ale niezwykle traumatyczną albo ciężką. Więc tutaj to jest niepoliczalne, prawda? Natomiast najważniejsze jest to, że stworzyłeś sobie ochronę, bo automatycznie z tym doświadczeniem przyszła do Ciebie ochrona. Natomiast, moi drodzy, doświadczenie życiowe mówi też o tym, ale to nie będzie we wszystkich przypadkach osób, które wybrały trójkę, ale może tak być u jakiejś ilości procentowej Was, Że Wy zaczniecie na bazie doświadczenia, które stworzyliście, bądź na bazie tego, co przeszliście, Wy zaczniecie pomagać innym ludziom. I albo będzie to pomoc taka wpisana w codzienne interakcje z ludźmi, że na przykład pomożesz komuś, nie wiem, w jakiejś rozmowie, czy jak będziesz tutaj, w takich okolicznościach, w takich. Albo to pójdzie na poziom zawodowy, czyli na sferze zawodowej będziesz się właśnie tym tutaj kierował, doświadczeniem i wiedzą, którą już zdobyłeś. To mogą być terapeuci, to mogą być coache, ale to mogą być w zasadzie wszyscy, którzy mają wpisane w swoją ścieżkę zawodową sytuacje, które są związane bezpośrednio z ich doświadczeniem. Czyli możesz, że tak powiem, opiekować się innymi ludźmi. Możesz być pomocny radą, albo z poziomu zawodowego, albo z poziomu czysto społecznego, tak? Więc uważam, że tutaj za jakiś czas możecie być też w swojej dziedzinie albo ogólnie w życiu uważani za osoby niezwykle mądre życiowo. Osoby, które dużo przeszły, ale które wyciągnęły z tego mądrość, która ich wzmocniła. Bo wiecie, najważniejsze jest to, żeby doświadczenie, które przeżywamy, zamienić na sukces, zamienić na siłę, zamienić na większe, jak gdyby, większą świadomość, prawda? To jest ważne, bo zauważcie, że po ciężkich sytuacjach ludzie idą albo w kierunku, powiedzmy, w dół, albo w górę. Jeżeli idą osoby w dół, to też uważam, że to jest związane z ich ścieżką życia, ale jeżeli idą osoby w górę, to tak naprawdę ta karta jest dla Was bardzo dużą ochroną. Więc tutaj możecie być osobami, które będą bardzo dużą podporą i pomocą dla innych, albo na poziomie formalnym, albo na poziomie takim czysto społecznym, na bazie tego, co przeżyliście. Tutaj mogą być bardzo ciężkie, tak jak powiedziałam, sytuacje, albo jakieś traumy, albo jakieś dzieciństwo trudne, albo rozstania, rozwody, albo wszelkiego rodzaju krzywdy, które na poziomie emocjonalnym mogą być odczuwalne. Natomiast przez to doświadczenie życiowe Ty idziesz w siłę, Ty masz tą siłę, Ty jesteś bardzo mocnym człowiekiem. Więc w doświadczeniu życiowym Ty już możesz przewodzić innymi, Ty już możesz radzić innym, możesz ich ukierunkowywać z poziomu formalnego, oficjalnego albo z poziomu typowo życiowego. Więc bardzo dobra ta karta, moi drodzy. I tak jak Wam powiedziałam, że przy ciężkich traumach można stoczyć się w dół albo iść do przodu, to w Waszej grupie 3 to idzie w pozytyw. Tutaj idziecie bardzo mocno do przodu. Nawet jeżeli te doświadczenia życiowe są bardzo świeże w Waszym życiu, bo mogło być tak, że dopiero z czegoś wyszedłeś, to Ty i tak pójdziesz do przodu. Więc akurat w Waszej grupie pokazany jest progres, czyli Twoje traumy, Twoje krzywdy nie, jak to powiedzieć, Nie stoczą cię w dół. Ciebie nie. W trójce idziecie w siłę i w trójce tak naprawdę bardzo mocno się odbudowujecie i macie bardzo dużą ochronę. Więc u Was to wszystko idzie na plus, u Was to wszystko idzie na bardzo duży pozytyw. I też widzę, też czuję bardzo silną ochronę kogoś na górze, tak? Albo to jest anioł stróż, albo to są inne osoby, ale rzeczywiście widzę tutaj bardzo mocną ochronę Twojej osoby. Ktoś Cię bardzo mocno chroni. Znaczy wiecie, każdego z nas chroni ktoś na górze, bo każdy z nas ma ochronę, ale tutaj jak gdyby jest to konkretna osoba, która specjalnie Ciebie chroni dodatkowo. Więc albo wiesz, kto to jest, albo po prostu jest to Twój anioł stróż. Więc bardzo ładnie to wygląda, moi drodzy. Grupa numer 3, bardzo ładnie to wygląda. Dobrze, to by było w takim razie na tyle. Zapraszam Was na obejrzenie filmiku odpowiedź tak lub nie na dowolnie zadane pytanie. Już ten filmik jako pierwszy dzisiaj ukazał się na kanale, a wieczorem jeszcze nagram nów Księżyca w znaku Barana bądź rozkład na najbliższy tydzień. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.